Dzień dobry, kochani, majówkowo. My dzisiaj od rana w ogóle wstaliśmy. Zamiast sobie spać, nie wiem, do, do, do południa, to my od rana wstaliśmy o szóstej, poszliśmy malować.
No, no to takie.
Dalej malować balustradę. Już tam, wiecie, ma mało nam zostało, bo większość już mamy pomalowane, ale no, tam chcieliśmy dokończyć. I jeszcze na sam koniec tam farby zabrakło. Tomek sobie odpoczywa.
Tak, dobra ku. O, ja sobie teraz leżę, także vlog leżący.
<laughs> Vlog leżący.
Spokojnie, to nie farba.
Nie, to...
<laughs> To nie farba. Przebraliśmy się, skończyliśmy. Już dzisiaj nie pracujemy. Dziś już nawet nie wypada. I... Ale tak Danusia powiedziała, farba nam się skończyła.
No, już sobie czekamy.
No i trzeba będzie po świętach kupić farbę i domalować. Ale to naprawdę taka malutka bariereczka, to machniemy szybciutko.
Tak, to już moment nam się...
No.
Może jutro pójdziemy kupić farbę, jak nie jutro, to po niedzieli dopiero.
Mhm.
Jutro chcę y, iść chyba do Pepco się przejdę może z Kajusią.
Mhm. Do Pepeczko.
Zamówiliśmy już sobie, zamówiliśmy sobie już tą osłonę balkonową, więc też będę czekała, wyczekiwała na tą osłonę, bo już chcemy tam się troszeczkę, troszeczkę odgrodzić, żeby nas nie podglądano.
No. No. No tak łyso jest. Tak wiecie, przyzwyczaiłem się, że zawsze była ta osłona, nawet ta starsza taka, ale, ale była. A teraz jest tak łyso, jak siądziemy, no jest świeżo, owszem, jest ładnie, świeżo, ale, ale jest łyso, no.
No, a ja już wstawiłam obiadek dzisiaj, ale Kuki się drze. On w ogóle, jak widzi jakiegoś psa, czy ktokolwiek przychodzi, bo już pies to w ogóle, a jak ktoś przychodzi, to już krzyczy i, i się drze.
Kukulku.
Na kogo tak krzyczysz? Na Kajusię? Kajusia jest, przyjechała, tak? To już idziemy do Kajusi. I już go obiadek, nie umiem się wysłowić, obiadek już dochodzi do siebie, patrzcie, chcę wam pokazać kurę. Kura przez W.
Kura przez W.
<laughs> Nie chcę bliżej, dlatego że zaparuje, zaparuje kamera, ale kurczak się piecze, także zaraz będziemy jeść.
Zaparuje, tak, kamera zaparuje.
Mamy do tego w ogóle młode ziemniaki. Nie wiem, czy już w tym roku jedliście. My jeszcze nie, także będziemy się za, ucho, za uszy ciągnąć.
Tak.
<laughs> No, wczoraj też młodą kapustę jadłam, no to, to też pierwszy raz w tym sezonie. Ja bardzo lubię młodą kapustę w ogóle. Tomek mniej, ale e, ja bardzo. I co? Zjemy obiadek i leniuchowanie słodkie już później.
Dzisiaj tak, dzisiaj będzie leniuchowanie, że hej.
No, także y, czekajcie, my tu mamy mały bałaganik w domu, ale przesuniemy się tutaj, o. <laughs> I też uwaga na telewizor, bo nas zablokują, ale myślę, że będzie ok.
No właśnie, trzeba uważać. Bo prawa autorskie to jest, wiecie, nawet, nie wiem, pojedziecie do Krakowa, będzie hejnał z wieży mariackiej, złapia wam prawa autorskie i, i już.
Mhm.
Stuk puk kubeczkami, woda mineralna.
Woda mineralna. Później kawka wskoczy jeszcze.
Później wskoczy, wjeżdża kawka i będzie elegancko. Przepiękna pogoda jest, tylko do słońca dla mnie już jest za gorąco.
Za gorąco, tak. Na słońcu już jest. W domu jest przyjemnie, nie?
Ojejku, bardzo fajnie jest.
I jeszcze wiecie, te mury nie są nagrzane od słońca, to, to w domu się fajnie siedzi, ale jak się na dwór wyjdzie na słońce, to jest już ukrop z rury.
Mhm. Także czapeczka, dużo wody, czapeczka na głowę, nie tylko dla łysych rada.
Mhm.
Chociaż nie, tutaj muszę pozdrowić e, pana męża e, od Iris, bo on jest w, w naszym klubie Łysych Pał.
No.
Tak, i patrzących w gwiazdy, żeby nie było.
Tak, jest.
Pozdrawiamy.
Muszę tam do garów iść zaraz, wiecie, bo tam słyszę, że już coraz bardziej się woda gotuje. Muszę...
To ja przejmę e, kamerę.
Przejmiesz kamerę?
Tak.
To trzymaj, a ja idę w siną dal.
Będę sam nagrywał.
Możesz się tutaj przesunąć, a ja już uciekam.
O.
Mhm. Uciekam.
Także pozdrawiamy. Pozdrawiamy pana męża. Wczoraj byłem na balkonie, gwiazdy wczoraj były, księżyca nie widziałem, dlatego że nie poszedłem już drugi raz. Nie poszedłem, bo już, no muszę się przyznać, po prostu mi się już nie chciało. Chciałem sobie pooglądać. Zresztą ja wczoraj, Danusiu, to moment usnąłem, nie?
No, ale późno też się położyliśmy wczoraj.
No i wiecie, tak mnie jakoś głowa bolała dziwnie, nieraz mam takie z tyłu, ale ja już ja wiem, do czego to dochodzi, że jeśli mnie boli z tyłu, tutaj jak potylica głowa, nie zażywam nic, dlatego żeby chronić po prostu i żołądek, bo ja już tyle tych leków zjadłem w swoim życiu i nadal jem, że chcę oszczędzać żołądek, chcę oszczędzać... A, a propos żołądka, to jeśli już musicie, kochani, leki brać jakieś, to pijcie siemię lniane. To jest po prostu numer jeden. Każdy lekarz, nawet najzwyklejszy pierwszego kontaktu wam powie, że nie ma nic lepszego, na, jeśli chodzi o leki osłonowe na żołądek, jak właśnie siemię lniane. Czyli kupujemy w aptece odtłuszczone, nie takie wiecie, że kupicie sobie siemię i, i sobie zmielicie. To jest odtłuszczone, czy w aptece, czy w jakimś innym sklepie też, nie, niekoniecznie musicie w aptece. No i zalewacie po prostu, ale nie wrzątkiem, tylko gorącą wodą, mieszacie i robi się taki glucik i pijecie i to jest, tak, i to jest najlepsze po prostu y, osłonowe.
Tomek, soliłeś wodę do makaronu, czy nie?
Yy, do makaronu nie, do makaronu nie soliłem, soliłem do ziemniaków.
Dobra, bo makaron dzisiaj Kingusia je znów.
No, to jest przepis Kingi, takie fajne danie, co wam żeśmy mówili.
Ostatnio Kinia ma na makaron. Jest.
To jest właśnie jej przepis, jej kuchnia. Bardzo dobre, od razu polecam, bo mnie też smakuje, a czasami potrafię być wybredny. Co do, co do tych mm, osłonowych, także spróbujcie. No i ja się staram, wiecie, nie brać, wracając do tego głównego wątku, czyli bólu głowy z tyłu, to zawsze mówię do Danusi, nic się nie dzieje, bo ten tępy taki ból z tyłu głowy, to ja mam po prostu od tych zwyrodnień, które mam w kręgach szyjnych, tak jak szpital napisał, patologiczne zmiany we wszystkich kręgach. Także Nic na to nie poradzę. Kołnierz ortopedyczny bym musiał chyba nosić, i, ale jeszcze nie do tego stopnia mnie boli, żebym zakładał taki kołnierz. I nie próbujcie takich kołnierzy sobie sami zakładać, kochani, bo to musi być lekarz. Każdy jest indywidualny przypadek i można sobie krzywdę zrobić takimi, takimi swoimi, że tak powiem, rozwiązaniami. O, także wczoraj mnie tak bolała ta głowa i tak sobie pomyślałem, a już się położę, ale do tych gwiazd jeszcze dzisiaj wrócę. Wiecie, od, od dziecka chyba, odkąd ja tylko pamiętam, to lubiłem takie, lubiłem takie, takie widoki i księżyc, i gwiazdy, i człowiek sobie wtedy, no może pojadę tak, wiecie, tak melancholijnie, nie? <laughs> Ale, ale ja to naprawdę bardzo lubię, rozmyślam wtedy o życiu, o, o różnych innych rzeczach i o tym, jak będzie ta przyszłość wyglądać, no bo chyba każdy dorosły człowiek, no nie, może dzieci tylko nie myślą o przyszłości, ale, ale każdy myśli i, i, i zastanawiam się. I takie, wiecie, rozmyślania sobie robię, albo po prostu patrzę, ale wolę myśleć, wolę się karmić dobrymi emocjami, bo jeśli o niczym nie myślę, tylko patrzę na gwiazdy, muszę się przyznać, bo cóż tam będę kłamał, zdarzało mi się kiedyś, że usnąłem. <laughs> Powaga. Już, już mi się to kiedyś kilka razy zdarzyło, także wolę, żeby ten mózg pracował, żeby ten szare komórki i mm, pracowały, żeby, żeby nie usypiać przy tak pięknym widoku. Co, kukulku? Kukuleczek sobie tu, o, chodzi, o, jest. No. Kukulek mnie cały czas tutaj nachodzi. Calutki czas, a teraz jest bardzo grzeczny, proszę bardzo. A najbardziej to kogo się boi kukulek w naszej rodzinie? Dziadka.
A najbardziej grzeczna to jestem ja. <laughs>
A nieprawda, bo ja.
Nie.
O.
Kochani, jak możecie i jak chcecie, a wy na pewno chcecie, bo wy jesteście bardzo uprzejmi i mili, to polećcie nam jakieś fajne ym, miejsca w Polsce, takie, żeby sobie na cały dzień wyskoczyć gdzieś.
Tak. Gdzieś.
Gdzieś, ym, żeby wiecie, na przykład nie, niekoniecznie na noc, no albo ewentualnie z jednym noclegiem, ale tak, żeby jakieś fajne były mm, miejsca ciekawe, takie do pospacerowania, do zwiedzenia, ym, takie najle- właśnie najlepiej na, na, żeby sobie pojechać i wrócić do domu, ale, ale, żeby, ale jeżeli to będzie z jakimś tam noclegiem, to też okej, bo wszystkie opcje bierzemy pod uwagę.
Przejmuję kamerkę. No, na kilka godzin takie jakieś fajne.
Jakieś fajne, ciekawe, sprawdzone przez Was miejsca w Polsce, bo my bardzo lubimy wycieczki wszelkiego rodzaju i chętnie.
Oj, bardzo. Mhm.
Teraz myślę o Ciechocinku, myślę o, co my jeszcze mówiliśmy, o Toruniu, także tutaj akurat w naszej okolicy.
Ale jeżeli macie Wy gdzieś tam u siebie coś ciekawego, fajnego, godnego uwagi, to dajcie nam znać. A ja idę do garów dalej.
Dajcie nam, dajcie nam znać.
Proszę.
Dziękuję.
Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy za uwagę. Kochani, faktycznie Danusia ma dobry pomysł. Dajcie nam znać, bo my o tym oczywiście mm, wspomnimy na vlogu. Yy, temu komuś na pewno będzie miło, że z jego polecajki żeśmy się tam udali. No, dla nas naprawdę blisko, do Torunia. Wiecie, kiedyś chciałem całe życie pojechać do Torunia. Różnie się to układa, nie można powiedzieć, że, że teraz kraj poznaje, ale wiecie, czasami jest tak, że jak się nie ma pracy, nie ma się za co jeździć. Jak się ma pracę, to się nie ma kiedy jeździć po prostu, bo się zasuwa. No i teraz się dało, udało się tak pogodzić, że, że zawsze mnie ktoś w pracy, wiecie, zastąpi na te parę dni, chociaż tak, że my wyjeżdżali do Krakowa, no to niestety pięć dni tylko. Nie dało się, nie Danusiu? Na dłużej. Mimo żebyśmy chcieli. Tak jak żebyśmy wam mówili, to, to nie kwestia nawet finansowa, bo te dwa, trzy dni moglibyśmy sobie jeszcze dłużej pozwolić, no ale co zrobić, no. Siła wyższa. Dlatego dajcie znać, bo Toruń, po prostu wracając jeszcze do Torunia, wam chciałem opowiedzieć, że do Torunia zawsze chciałem pojechać <laughs> i mi się w końcu udało. No i być w Toruniu, zjeść toruńskiego piernika. Toruń, a najbardziej mi się spodobała Gdynia. Nie wiem, nie wiem dlaczego. Od razu mówię, nie, że nie opowiadam tego pod publikę, że Danusia tam kiedyś mieszkała, że, że, że ona jest, że tak powiem, z tamtych stron w sensie takim, że, że zna, mieszkała jakiś czas. Nie, nie, nie. To tego Danusia mnie zna z tej, z tej strony, że ja tutaj nie, nie cukruję fałszywie. Po prostu jak przyjechałem pierwszy raz, od razu powiedziałem, nie, że niektóre uliczki mi przypominają, bo są takie wąskie jak w Krakowie. A że do Krakowa mam daleko i jedzie się długo, a wiecie, do Gdyni to my mamy, no nie wiem, może nie rzut beretem, ale chwilę się jedzie. Nie wiem, ile w Danusiu myśmy jechali. Dwie i pół godziny?
Tak.
Coś takiego, no. No to jest krótka podróż, jesteśmy w Gdyni. I co najbardziej jeszcze lubię w Gdyni, że jak przyjeżdżam i zbliżam się do morza, to czuć ten, ten, tą morską bryzę. Od razu ją wyczuwam. Także to mi się bardzo podoba. Taki fajny chłodzik jest i jest naprawdę przyjemnie. Także przyjechaliśmy z Krakowa, ja tak do Danusi mówię, <laughs> ale tam obiad przygotowywuję w kuchni i ten, i słucha też. I mówię do niej tak, Danusia mówi, tak mi się Kraków spodobał, jejku, jaki piękny, musimy tam, Tomek, pojechać. A ja jej, kurczę, kontra i mówię, kiedy pojedziemy do Gdyni?
<laughs> No właśnie.
<laughs> No, także Gdynia mi się...
Ale w tym roku pojedziemy do Gdańska też.
A, właśnie, do Gdańska pojedziemy. O, ta pani jest tam, o, tam, tam. Do Gdańska pojedziemy, bo w Gdańsku jeszcze nigdy nie byłem. Także
O, aha.
Wiem, że Gdańsk jest bardzo, bardzo, bardzo uroczy i, i tam pojedziemy. A czekamy na wasze propozycje. Także tak to jest z wyjazdami. A z, teraz, że, że mamy szansę taką wyjeżdżać, to się wiecie, bardzo cieszę, bo tak się życie układało, że się niestety nie wyjeżdżało, siedziało się. A teraz co rusz, to, to, to mamy, uda nam się jakiś wyjazd, tylko tak jak mówię, no, nie możemy sobie pozwolić na wyjazd na dwa tygodnie. Chociaż ja bym bardzo, bardzo, bardzo chciał.
Coś teraz ci się odczepiło.
Co tam, kontuzja? Co się stało?
A, Kajusia za bardzo skakała i...
A, ojej, myślałem, że coś poważnego.
No.
Dobra, dobra.
Nie.
<laughs> No, ostrożnie, ostrożnie. Także tak to, kochanie, wygląda. Dobrego świętowania wam życzymy. My, tak jak mówimy, dzisiaj pełny luzik, odpoczywamy.
Usiądź sobie.
Pachnie ładnie tym kurczakiem. To jest ten kurczak, coś wam pokazywali. Sielski, tak? No.
Sielski już jest gotowy, zaraz wyjmiemy.
No. Zaraz wyjmiemy, to też wam pokażemy. Także opłaca się ten kurczak kupić. Bo to z takiego wolnego, kochanie, tego wybiegu, nie?
Tak.
No, z wolnego wybiegu. Także zupełnie inne mięsko, fajne, soczysty, już się nie mogę doczekać. Dobrego, dobrego świętowania, spacerowania. Róbcie to, co lubicie najbardziej. Ślicznie dziękujemy za te wszystkie komentarze, kochani. Jeśli tam gdzieś jakiś komentarz, ostatnio nawet dla naszej ulubionej Iris, którą serdecznie pozdrawiamy i bardzo lubimy, bo jest z nami też zawsze, jak, jak i inni widzowie stali. Ale ostatnio jej odpowiedziałem na komentarz po całym dniu, czy po dwóch dniach nawet, bo to nie od nas zależy. Ja to co jakiś czas przypominam, mówię o tym i wracam do tego, bo są nowi widzowie i wiecie, żeby się każdemu utkwa, utkwiło w głowie, że, że to nie jest moje widzimisię, bo mi się tak podoba i dzisiaj nie odpowiadam. Tylko ja tych komentarzy nie widzę. Sprawdzałem, tutaj były też podpowiedzi, żebym sprawdzał na poczcie, że wpadło do spamu powiadomienie. Nie ma nigdzie ani w spamie, ani nigdzie, ani w YouTube Studio, bo sprawdzałem i po prostu ten komentarz gdzieś znika, później się pojawia, no to, no to ja odpowiadam, bo tak to raczej staramy się na bieżąco odpowiadać, żeby się, no żeby wiecie, no żeby nikogo nie urazić, że, że, że został pominięty. No, co chciałem powiedzieć? No chyba wszystko, co chciałem powiedzieć. Jeszcze być może, jak się da, to jeszcze do Was wrócimy z nagraniem, a póki co, no to czekamy na kurczaczka, na ziemniaczki, na obiadek pyszny i do zobaczenia do później.
Na obiadek.
Pa.
My już po obiadku lenimy się tak słodko na kanapie.
Tak. Oj, bardzo, bardzo się lenimy.
I wiecie co?
Oglądamy Netflixa.
No, ale oglądamy Piłę w ogóle.
Piłę. No, bardzo mocny film. Stary film, ale bardzo dobry. Nie wiem, czy Danusia pierwszy raz ogląda. Ja już widziałem go kilka razy.
Chyba raz widziałam, ale nie pamiętam.
No, klasyka takiego mocnego filmu.
No, mhm.
Hmm. Robi wrażenie.
Tak ogólnie taka Taki senny dzionek trochę.
Senny dzionek jest i trudno nam było się zebrać, do, żeby jeszcze coś ponagrywać.
No.
Ale wiecie, czym my żyjemy? Żyjemy tym, że niedługo znowu u nas imprezka.
<laughs> Bo w niedzielę tak, będzie, będziemy świętować wspólnie, rodzinnie imieniny mojego taty.
Tak, i będzie bardzo fajnie. Będzie to, co ja najbardziej lubię.
Tak, bo w przyszłym tygodniu tata ma dopiero co prawda imieniny, ale już wiadomo, będziemy sobie wcześniej robić imprezkę.
No. Bo wszyscy mają wolne w niedzielę, to będzie fajnie.
Tak. No, Wam życzymy, kochani, dalszej, dalszego udanego weekendu, bardzo przyjemnego, miłego i ciepłego.
Cała rodzina.
Mam nadzieję, że, że jakoś tam miło spędzacie czas w gronie rodzinnym, w gronie znajomych, przyjaciół.
Dokładnie tak.
No i odpoczywacie.
Ładujcie akumulatory, bo później święta, święta i po świętach. I zaczynamy razem, razem wszyscy wspólnie nowy tydzień. Także my też ładujemy akumulatory i dzisiaj tak Danusia powiedziała się byczymy po prostu.
Tak jest. Dokładnie tak. <laughs> No, także trzymajcie się, kochani, do jutra.
Leniuchujemy na całego. Do jutra, dziękujemy. Pa.
Dziękujemy bardzo. Pa!
Pa.